Cześć! Słuchasz właśnie podcastu Zus To Nie Mus, czyli po ludzku o podatkach, pieniądzach i biznesie. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Zus To Nie Mus. Dzisiaj poruszę temat związany z tym, skąd my jako przedsiębiorcy mamy wiedzieć, czy coś może być kosztem firmy, czy też nie może. No, przypomnij sobie sytuację, kiedy stoisz przy kasie w sklepie i zastanawiasz się, wziąć fakturę, nie wziąć fakturę. Szczególnie jeżeli mówimy o takich rzeczach związanych z wydatkami prywatnymi, które no czasem, umówmy się, każdy z nas naciąga nieco rzeczywistość i pewne koszty wrzucamy w koszty firmy, chociaż nie do końca są one firmowe. Więc jakby zaczynając od początku, ja zawsze mówię, że trzeba przeprowadzić taki w cudzysłowie test przedsiębiorcy. To znaczy, jeżeli chcesz na coś wziąć fakturę, to pójdź wyobraźnią bardzo, bardzo daleko. Wyobraź sobie, że jest u Ciebie w firmie kontrola. I teraz Ty tłumaczysz urzędnikowi, dlaczego coś jest kosztem firmy. I teraz, jeżeli to wytłumaczenie jest takie, że Ty sam sobie wierzysz, to znaczy się, że istnieje bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że urzędnik też uwierzy. Jeżeli Wy sami byście sobie nie uwierzyli w takie tłumaczenia, no to niestety istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że urzędnik w trakcie kontroli również w takie tłumaczenia nie uwierzy. Ja na konsultacjach od Was bardzo często dostaję takie informacje, czy coś może być kosztem. Ktoś mi tam coś tłumaczy, ja mówię, słuchaj, moim zdaniem to się nie obroni w trakcie kontroli. Zawsze mnie śmieszy to, że Wy na tych konsultacjach próbujecie mnie przekonać, że coś jest kosztem, że tam wiecie, tłumaczenie jakieś niesamowite. Ja tutaj od razu oświadczam, że ja co do zasady jestem po Waszej stronie, natomiast na konsultacjach mówiąc Wam, że moim zdaniem to się nie obroni, właśnie wynika z tego, że moim zdaniem to tłumaczenie się nie trzyma kupy, za przeproszeniem. W związku z tym istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że podczas kontroli dla urzędnika też tak to będzie brzmiało. Mnie nie musicie przekonywać, ważne jest to, żebyście umieli przekonać urzędnika w przypadku ewentualnej kontroli. Natomiast jakby zaczynając od samego początku, w ogóle czym są koszty uzyskania przychodu? Jakby w prawie mamy taki zapis, że przychody musimy ewidencjonować, czyli przychody nasze muszą być ewidencjonowane. Jeżeli chodzi o koszty, to to jest nasz przywilej. Możemy, ale nie musimy. Więc jeżeli ktoś bardzo by chciał, to w ogóle nie musi zbierać faktur kosztowych i okej, płaci podatek po prostu od pełnej kwoty. Natomiast jakby czym jest koszt? Koszty dzielą się na dwie duże grupy. Są koszty uzyskania przychodu i koszty niestanowiące kosztów uzyskania przychodu, czyli tak zwane kupy i nkupy. Czym one się różnią? Koszty uzyskania przychodu to są koszty związane z rodzajem naszej działalności, czyli na przykład Zus To Nie Mus albo Twój Biznes od Podstaw, czyli dwie marki online'owe, które ja prowadzę, również szkolenia. Jeżeli to są rzeczy związane z reklamą, marketingiem, rozwojem firmy, sprzedażą, to ja to wszystko mogę sobie wrzucić w koszty. Natomiast gdybym nagle chciała sobie kupić, nie wiem, quada na na naszą firmę w koszty wrzucić, bo to pytanie, gdyby się zjawiła kontrola, to jak ja mam wytłumaczyć, że potrzebuję quada? No realnie nie bardzo da się to wytłumaczyć, w związku z tym nie powinien to być w ogóle koszt naszego biznesu. Natomiast są jeszcze N-kupy. Na przykład jest taka sytuacja, że wychodzicie z na przykład klientem, potencjalnym klientem do restauracji, płacicie za obiad, za kawę, za kolację. No i teraz możemy na to wziąć fakturę, natomiast ona w ogromnej większości przypadków będzie stanowiła koszt niestanowiący, czyli będzie oznaczało to, że legalnie z naszej firmy wypłynęła gotówka, ale ta faktura nie obniża nam podstawy do podatku. Więc możemy jakby w taki sposób sobie popatrzeć na te nasze kupy i ankupy. No i teraz, jeżeli chcemy coś wrzucić w koszty, to oczywiście powinno mieć wprost związek z naszymi przychodami, czyli pieniądze, które wydajemy, powinny sprzyjać rozwojowi firmy. No i powinniśmy wiedzieć, jakby dlaczego potrzebujemy tych kosztów, żeby nasza firma mogła funkcjonować. No i teraz, jeżeli chodzi o takie przykłady, które mi przychodzą do głowy, zabawne, to pamiętam kiedyś buty trekkingowe, tak? I teraz jeżeli mówimy o butach trekkingowych i ktoś ma działalność na przykład turystyczną, jest przewodnikiem, no to okej, to takie buty trekkingowe powiedzmy, że mają sens. Ale jeżeli ktoś pracuje na home office przed komputerem, no to buty trekkingowe w kosztach brzmią dosyć zabawnie. Jeżeli mówimy o zakupie biurka, no to znowu, jeżeli jesteśmy firmą administracyjną, usługową, ok, ale jeżeli jesteśmy firmą, która, nie wiem, sprzedaje szczoteczki do zębów door to door, pukając do drzwi, to takie biurko pewnie będzie trudniejsze w wytłumaczeniu. Jeżeli mówimy o kosztach restauracji z klientem, one w dużej większości stanowią koszt, znaczy nie stanowią kosztu obniżającego jakby podstawę do podatku. Jeżeli chodzi o wszelkie abonamenty medyczne, tutaj też dywagacji jest bardzo dużo w internecie na ten temat. Natomiast jakby interpretacja urzędowa mówią jasno, że bez względu na to, czy masz firmę, czy jej nie masz, masz obowiązek jako człowiek dbać o swoje zdrowie, więc dlaczego koszt abonamentu medycznego miałby być kosztem uzyskania przychodu? No właśnie, dlaczego? No pewnie tutaj trudno to byłoby wyjaśnić. Więc mnóstwo jest takich przykładów, gdzie ludzie próbują naciągać rzeczywistość w dosyć głupi sposób, no i później okazuje się, że w przypadku kontroli mają pewne problemy. Jak ewidencjonować przychody i koszty? Oczywiście przychody, no to mamy albo paragon, albo faktura. Jeżeli mówimy o kosztach, to jest dokładnie tak samo. Czyli jeżeli mamy koszty do niewielkiej kwoty, no to wtedy możemy wziąć tak zwany paragon z NIP-em. Jeżeli to jest wyższa kwota, no to powinniśmy wziąć fakturę, na której widnieją dane naszej firmy i NIP. No i taka faktura jest kosztem naszej firmy.
Faktury od wielu lat nie muszą być podpisywane, pieczętowane, wystarczy dokument papierowy bądź w PDF-ie wysłany mailem, więc nie musimy tutaj nic specjalnie kombinować. Natomiast pytanie, bo dosyć często jest tak, że my jednak bierzemy też koszty prywatne na fakturę i wrzucamy je w koszty firmy. I teraz pytanie, gdzie jest granica tego rozwiązania? No z mojej perspektywy oczywiście nie wolno tego robić, no bo nie są to koszty firmowe, ale umówmy się, że praktycznie każdy przedsiębiorca naciąga rzeczywistość. To też pamiętajcie, żeby to wszystko robić z głową, bo mi się zdarzyło widzieć takie sytuacje, kiedy ktoś pracował jako solo przedsiębiorca, a miał na przykład rozliczone 150 kg kawy rocznie. Nie mam pojęcia, ile kawy trzeba byłoby wypijać dziennie, żeby tą kawę wypić, więc warto byłoby się zastanowić, czy na pewno zbieranie wszystkich faktur po rodzinie jest mądrym, mądrym pomysłem, ale wrzucenie, wiecie, jak kupujecie kawę do domu i wzięcie tego na fakturę, no pewnie nikt nie będzie kwestionował kilku kilogramów kawy rocznie, ale 150 kg może się zdarzyć, że kogoś to tam w oczy zakole. Z drugiej strony kwestie związane z wyposażeniem biura, nie? To też jest tak, że my kupujemy jakieś choinki, ozdoby, kwiaty, wszystko na fakturę. Teraz pytanie, jeżeli wiecie, kupujemy jednego roku choinkę, drugiego choinkę, trzeciego choinkę, w międzyczasie jakieś firany, ozdoby i tak dalej, wszystko bierzemy na fakturę. Teoretycznie to się wszystko broni. Natomiast w praktyce ta ilość może nieco znowu być czymś, co zainteresuje potencjalnego urzędnika w kontekście analizy wszelkich kosztów. Więc warto za każdym razem zastanowić się, czy to jest w ogóle wytłumaczalne, nie? Czy to się da. Albo na przykład, nie wiem, wychodzimy na kolację z rodziną, nie wiem, w weekend, w sobotę, a wiecie, 10 osób, bierzemy na to fakturę i wpisujemy to jako impreza firmowa, nikogo nie zatrudniamy i normalnie nasza firma pracuje od poniedziałku do piątku. I wiecie, to znowu wygląda dosyć podejrzanie. Tak więc tutaj wszystkie takie elementy, jeżeli ktoś z Was się decyduje na wrzucenie kosztów prywatnych do firmy, to warto zastanowić się, czy oby na pewno to się logicznie broni i czy to na pewno da się obronić w przypadku ewentualnej kontroli. Wyjątkowa sytuacja to są koszty amortyzacji, to taki koszt wirtualny. Jeżeli kupujemy jakieś przedmioty, nie wiem, samochód, nieruchomość za wyższą kwotę niż 10 tysięcy, bo teraz możemy jednorazowo tam amortyzować do 10 tysięcy złotych, no to jakby jeżeli to są wyższe przedmioty, to za każdym razem warto zastanowić się, czy ja na pewno chcę to amortyzować, bo w wielu wypadkach tam są, wiecie, wyjątki od wyjątków, gdzie nawet droższe przedmioty możecie jednorazowo wrzucić w koszty, więc za każdym razem warto zastanowić się, z księgowym, księgową, czy oby na pewno chcemy to amortyzować, czy jednorazowo wrzucić, znaczy tak zwana amortyzacja jednorazowa. Natomiast jeżeli na przykład kupujemy samochód, nie wiem, za 200 tysięcy, żeby się łatwo liczyło, bo to samochód wrzucamy w koszty po 20% przez 5 lat, więc z 200 tysięcy to mamy 40 tysięcy rocznie, to dzielimy na 12 miesięcy. No i każda ta kwota jest każda kolejna kwota jest jakby wrzucona w koszty miesięczne, więc koszt amortyzacji to jest jakby umniejszenie wartości jakiejś maszyny, urządzenia, nieruchomości, którą zakupiliśmy na cele firmowe. No i w momencie, kiedy mówimy o kosztach, to warto również pamiętać o tym, że mamy wsparcie w postaci księgowych, mamy wsparcie w postaci doradców podatkowych, prawników, warto z nich korzystać. Jeżeli nie wiemy, czy coś możemy wrzucić w koszty, czy nie, to zawsze możecie wziąć fakturę. Tak jak powiedziałam na samym początku, rozliczanie kosztów to jest przywilej, a nie obowiązek, więc pomimo tego, że macie fakturę, to nie oznacza, że ona musi być uwzględniona w kosztach firmy. Można ją również jakby po prostu wyrzucić, tak? W cudzysłowie nie muszę jej w tej naszej firmie wykazywać. Więc w razie jakichś trudności, problemów, za każdym razem warto kontaktować się z księgowością. Natomiast ja mam dla Was taki miły bonus z mojej perspektywy. Otóż na początku tego roku, czyli 2025, wydaliśmy książkę, która nazywa się Co możesz wrzucić w koszty firmy. Dostawaliśmy od Was bardzo dużo pytań właśnie o pakiety medyczne, rowery, jakieś koszty związane z ubraniami, z restauracjami, z pracownikami. Mnóstwo takich pytań z Waszej strony było, czy mogę coś wrzucić w koszty. Pozbieraliśmy wszystkie te pytania i one się znajdują w jednym poradniku, co mogę wrzucić w koszty firmy. Poradnik zaczął się bardzo, bardzo dobrze sprzedawać od samego początku, ma dobre recenzje, także liczę na to, że również Wam bardzo mocno pomoże. Jeżeli ktoś z Was chciałby do niego sięgnąć, to zapraszam do linku w opisie naszego podcastu. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Bardzo dziękuję za Twoją obecność i uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach podcastu bądź w innych mediach, jeżeli nas tam obserwujesz. Hej, hej!